Ciągle nie ma czego oglądać. Ciągle czekamy na powrót jakiejkolwiek ligi piłkarskiej. Jak zaczynała grać Liga Białoruska, wszyscy zacisnęli ręce i się ucieszyli, bo w końcu mieliśmy trochę futbolu na żywo. Kiedy startowała Liga Tadżykistanu, mój ostatni film zdobył naprawdę bardzo dużą popularność, bo Liga Tadżykistanu miała dostarczyć nam emocji piłkarskich. Jak wystartowała w Liga na Tajwanie, mój ostatni film jest najlepiej oglądanym filmem na kanale. Widać, że jesteście spragnieni piłki na żywo. Nieważne jaka to miałaby być liga, byleby coś grało. Ten film nagrywam dla Was specjalnie po to, żeby powiedzieć Wam, jakie ligi w najbliższym czasie wystartują. Zapraszam. Słuchajcie, ostatnio z tymi ligami piłkarskimi, które grają na całym świecie, jest problem i to bardzo duży, ponieważ do tego momentu graliśmy na Białorusi, w Tadżykistanie, Turkmenistanie, Nikaragui oraz na Tajwanie. Pięć lig piłkarskich jeszcze grało podczas cały czas panującej sytuacji na świecie związanej z koronawirusem. Sytuacja jest napięta, natomiast są małe widoki na to, że ta sytuacja się poprawi, jeżeli chodzi o, rozgrywa- o rozgrywki piłkarskie. Ostatnio, dosłownie kilkadziesiąt godzin temu, dostałem informację o tym, że liga w Tadżykistanie zostanie zawieszona przynajmniej na dwa tygodnie, więc na ten moment tylko cztery ligi piłkarskie będą dalej rozgrywały swoje spotkania. Liga Nikaragui powolutku zbliża się do zakończenia rozgrywek, więc tutaj kolejny problem się pojawia. Za moment zostaniemy z Turkmenistanem, o którym tak naprawdę niewiele można powiedzieć, bo to jest bardzo zamknięty kraj, z którego bardzo ciężko znaleźć w ogóle stream do meczu. Czasami też wyniki podawane są z opóźnieniem, więc tutaj specjalnie Turkmenistan nas nie ratuje. Ratuje nas Tajwan, o którym opowiadałem Wam w ostatnim filmie. Wszystkie mecze Tajwanu, pamiętajcie, zawsze w niedzielę o godzinie dziesiątej. No i oczywiście jeszcze stara dobra Liga Białoruska. Natomiast wiem, że część z Was no, ma takie mieszane uczucia co do Ligi Białoruskiej, natomiast ona cały czas będzie grała, nie zapowiada się na to, żeby mieli przerwać rozgrywki za naszą wschodnią granicą, ale jest kolejna dobra wiadomość, kilka nowych lig za moment wystartuje. Dobre wieści napłynęły z Korei Południowej, drodzy Państwo. Ósmego dnia maja wystartuje nowy sezon Ligi Południowo-Koreańskiej. Ten sezon wystartuje więc z miesięcznym opóźnieniem. Mniej więcej trzydzieści dni temu liga miała wystartować, oczywiście ze względu na koronawirusa nie wystartowała. Zacznie się ten sezon ósmego dnia maja o godzinie siódmej, siódmej rano polskiego czasu. Będzie to bardzo interesujący mecz, bowiem zmierzą się drużyny, które w tamtym sezonie zdobywały tytuły, a więc mistrz, czyli Jeonbuk Motors, podejmie u siebie ekipę, która zdobyła Puchar Korei Południowej, a więc Suwon Blue Wings. Wstańcie o siódmej ósmego dnia maja, dostaniecie trochę piłki na żywo. Będzie transmisja z tego meczu, więc to jest bardzo dobra informacja. Druga dobra informacja jest taka, że oprócz pierwszej ligi koreańskiej wystartuje także druga liga koreańska, a więc dodatkowa pula meczów rozgrywanych podczas tej strasznej pandemii. Pierwsza liga koreańska to oczywiście K jeden, druga nazywa się odpowiednio K dwa. To jest akurat dosyć proste. Dajcie znać, czy chcecie obejrzeć film zapowiadający ten sezon w lidze Korei Południowej. Jeżeli są tu jacyś fani azjatyckiej piłki albo ludzie, którzy chcą zgłębić być może troszeczkę informacji na temat właśnie K jeden, bardzo chętnie nagram dla Was taki film, dajcie znać w komentarzach. Dzień później, dzień po Korei Południowej, wystartują rozgrywki w Europie, co ciekawe. Wyspy Owcze bowiem wznowią swój sezon. Wystartuje od razu pierwsza i druga Liga Wysp Owczych plus Liga Kobiet. Sezon miał rozpocząć się piętnastego dnia marca, więc będzie to spore, spora obsuwa, ale dziewiątego dnia maja wystartuje dziewiąta kolejka, więc zgodnie z planem, bo właśnie dziewiątego dnia maja miała rozgrywać się właśnie dziewiąta kolejka, więc no na razie pomijamy te pierwsze osiem kolejek na Wyspach Owczych, a jedziemy od dziewiątej kolejki, która de facto będzie kolejką numer jeden oczywiście. Wyspy Owcze populację mają mniej więcej pięćdziesiąt jeden tysięcy mieszkańców, więc to jest jakby porównać to do Żoliborza, więc jeden Żoliborz to są całe Wyspy Owcze. Ponad jedenaście procent populacji zostało już przebadanych. Generalnie Wyspy Owcze należą do krajów, które mają pod tym względem najlepszy wskaźnik na całym świecie. Oczywiście jest im dużo łatwiej zarządzać tym kryzysem. Jest to kraj wyspiarski, w dodatku bardzo nieliczny. Ponad sto osiemdziesiąt osób zaraziło się koronawirusem, ponad sto sześćdziesiąt już wyleczyło się. Żadnego zgonu, to jest ta bardzo dobra informacja. Testy na koronawirusa na Wyspach Owczych robi się każdemu, kto się gorzej poczuje. Nawet rodzina Łukasza Cieślewicza, więc Polaka, który już od dziesięciu lat gra właśnie w tamtejszej lidze i mieszka w tym kraju, były, była rodzina ta poddana właśnie testom na koronawirusa, ponieważ dzieci gorzej się poczuły. Na szczęście to była tylko grypa. Pozdrawiamy oczywiście Łukasza Cieślewicza, ale no, to też jest jakiś sposób na to, żeby walczyć z tą chorobą, dostępność tych właśnie testów. No ale podkreślam cały czas oczywiście również to, że na Wyspach Owczych mieszka tyle osób, co na Żoliborzu, więc zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej jest tym wszystkim zarządzać. Kolejna ciekawa, interesująca sprawa jest taka, że Wyspy Owcze rozważają grę przy publice. Na stadiony mogą zostać wpuszczani kibice. Na pewno nie od początku, na pewno jeszcze nie tego dziewiątego maja, natomiast władze związkowe Wysp Owczych nie wykluczają tego, że faktycznie kibice będą mogli pojawić się na trybunach i to już w najbliższych kolejkach. Uzależniają to wszystko od tego, jak cała sytuacja w kraju będzie się rozwijała, a rokowania są naprawdę bardzo dobrze. Przypominam, żadnego, żadnego zgonu na razie spowodowanego właśnie koronawirusem. Generalnie na Wyspy Owcze teraz dostać się mogą tylko obywatele tamtego kraju, plus Duńczycy, którzy muszą mieć bardzo ważny powód podany na takiej specjalnej liście, żeby mogli w ogóle dostać się do kraju. Kilka dni temu na Wyspach Owczych otworzono już szkoły, dzieci normalnie wracają więc do edukacji. Jeżeli chodzi o same rozgrywki piłkarskie, nie próbują, nie planują nawet wprowadzać maseczek dla sędziów czy elektronicznych gwizdków, ale jednak będą pewne obostrzenia. Zawodnicy podczas meczów nie będą mogli splunąć na murawę ani smarkać na murawę. Ktoś powie, że żaden problem, no w sumie takie rzeczy da się ograniczyć, natomiast każdy, kto grał w piłkę, wie, że no czasami to się po prostu przydaje. No, na Wyspach Owczych na razie plucia ani smarkania nie będzie. Drugą ciekawą sprawą jest przeprowadzanie potencjalnej odprawy przedmeczowej. Zawodnicy prawdopodobnie, zawodnicy jednej drużyny, będą musieli przebierać się w dwóch różnych szatniach, bowiem maksymalnie do pomieszczenia może wejść dziesięć osób. No, kadra meczowa liczy zdecydowanie więcej, więc prawdopodobnie to wszystko będzie odbywało się w dwóch szatniach. No i odprawa przedmeczowa może być pewnym problemem, ponieważ no, trener albo będzie musiał ją dwa razy przeprowadzić w dwóch różnych pomieszczeniach. Natomiast Łukasz Cieślewicz też podkreślał to, że no prawdopodobnie te odprawy będą przeprowadzane w dużo większych pomieszczeniach, gdzie będzie można zmieścić więcej osób. No oczywiście one będą musiały zachować wtedy też odpowiednie odległości między sobą. Już w pierwszej kolejce Ligi Wysp Owczych, której mecze będą transmitowane, to jest bardzo dobra informacja, dojdzie do starcia gigantów. Generalnie nazwy drużyn na Wyspach Owczych, jak pewnie wiecie, to są skrótowce. Tytułu mistrzowskiego z poprzedniego sezonu bronić będzie ekipa K I i spróbujemy teraz sobie rozwinąć nazwę zespołu K I. Nie ukrywam, że będę musiał to przeczytać, bo próbowałem się tego nauczyć, ale jest to dosyć trudne. Uwaga, K I znaczy dokładnie Klaks, Wikar, Itrytar, Felag. Jeżeli to dobrze przeczytałem, a pewnie nie. No w każdym razie tak mniej więcej to się wymawia. Właśnie zespół K I w pierwszej kolejce zmierzy się z drużyną z największego miasta Wysp Owczych, a więc drużyną B trzydzieści sześć Torshavn. Torshavn to jest to największe miasto na Wyspach Owczych. Tak jak mówiłem, pięćdziesiąt jeden tysięcy mieszkańców w całym kraju. W Torshavn mieszka ich sporo ponad dwadzieścia jeden tysięcy, a więc no, metropolia, jak na warunki Wysp Owczych. Spróbujemy jeszcze rozwinąć nazwę ekipy z Torshavn. Proszę bardzo. Uwaga, nazwa to Bult tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć Felagiu. O ile dobrze to czytam, a pewnie nie, albo mniej więcej coś w tym stylu. W każdym razie K I kontra B trzydzieści sześć i wszystko, wszystko będzie już jasne na Wyspach Owczych. Jeżeli chcielibyście, żebym zrobił dla Was film zapowiadający cały sezon w tym bardzo interesującym kraju, sama liga też naprawdę bardzo urokliwa, bo muszę Wam powiedzieć, że nawet podczas oglądania meczów na streamach można poczuć klimat Wysp Owczych, stadiony położone bardzo malowniczo. Jeżeli lubicie klimat islandzki, no to myślę, że tutaj Wyspy Owcze też zrobią na Was olbrzymie wrażenie. Jeżeli będziecie chcieli takiego filmu, dajcie znać koniecznie w komentarzach, a może kibicujecie komuś na Wyspach Owczych, może śledzicie tę ligę, też koniecznie piszcie pod tym filmem. Krótko po ligach Korei Południowej oraz Wysp Owczych rozgrywki planuje wznowić Liga Austriacka. Muszę Wam powiedzieć, że olbrzymią przyjemnością było komentowanie Ligi Austriackiej swego czasu na antenie Sportklubu. Szczerze mówiąc, no niemal zakochałem się w kilku drużynach. Zespół Mattersburga ma przepięknie położony stadion z kolejką, która znajduje się Kilka metrów ponad murawą czasami przejeżdża pociąg, no w ogóle bardzo dużo klimatycznych obiektów w Austrii, więc no trzymam kciuki za to, żeby udało się te rozgrywki wznowić. Natomiast Austriacy plan mają następujący. dwudziestego maja mieliby wznowić grę, oczywiście bez publiczności. Stadion zostałby podzielony na strefy kolorowe, tak bym to nazwał. Kolor czerwony to byłaby strefa dla wszystkich zaangażowanych bezpośrednio w spotkanie, czyli dla piłkarzy, dla trenerów, dla sędziów, dla ławki rezerwowych, sztabu szkoleniowego. Strefa pomarańczowa to byłaby strefa dla osób pracujących bezpośrednio przy, przy murawie właśnie, czyli na przykład operatorzy kamer. Z kolei strefa żółta to byłaby strefa dla ludzi znajdujących się na trybunach, czyli dla dziennikarzy. Co ciekawe, tylko osoby znajdujące się w strefie czerwonej byłyby poddawane testom na koronawirusa. Sytuacja taka dosyć klarowna i jasna. Austriakom zależy na tym, żeby ten sezon dograć do końca. Na pewno jeden zespół chciałby ten sezon mm, może niekoniecznie dogrywać, natomiast uznać go. Albo spróbować zakończyć go z tymi wynikami, co są obecnie, albo po prostu grać do końca. Lask Linz to jest ta drużyna. W tym sezonie może przerwać hegemonię Red Bulla Salzburg. Ekipa Jesse'ego Marscha, więc amerykańskiego szkoleniowca, który objął Salzburg po Marco Rose. Sześć ostatnich lat z rzędu zdobywała mistrzostwo, w końcu zagrała także w Lidze Mistrzów, natomiast w tym momencie no, nie jest liderem austriackiej Bundesligi. Wiele osób, wielu komentatorów, wielu ekspertów w Austrii wróży, że to będzie sezon, kiedy Lask w końcu sięgnie po mistrzostwo. Mówię w końcu, bo ostatnie mistrzostwo dla tej drużyny to były lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku. Ostatnie i tak jak historia pokazała, na razie jedyne, bo Lask ma dokładnie jeden tytuł mistrzowski. Kto wie, czy w tym roku nie będzie kolejnego. Im bardzo zależy na tym, żeby nie doszło do takiej sytuacji jak choćby w Holandii, gdzie sezon został anulowany i nie przyznawano mistrzostwa. Z Austrii przenosimy się do Bułgarii. Też ciekawa, dosyć już egzotyczna liga, jak na warunki nawet europejskie. W Bułgarii do trzynastego maja trwa stan wyjątkowy. Jeżeli ten stan wyjątkowy nie zostałby przedłużony i trzynastego maja byłby po prostu zniesiony, to rozgrywki Ligi Bułgarskiej mogłyby wrócić w weekend szóstego siódmego czerwca lub tydzień później. To jest ta naj, najbliższa, najbardziej realna data. W Bułgarii sezon rozgrywany jest systemem sezonu regularnego, po którym następuje faza play-off, tak możemy ją nazwać, podział na grupę mistrzowską oraz grupę spadkową. Zostały dwie kolejki do rozegrania sezonu regularnego i w Bułgarii rozważa się to, żeby nie grać już play-offów, a więc nie dzielić tabeli i po sezonie regularnym przyznać mistrza i wszystkie inne wyniki. Z polskiego punktu widzenia to byłby ciekawy ruch, bowiem szansę na mistrzostwo będzie miał nasz Jakub Świerczok, który jest zawodnikiem Ludogorca. W osiemnastu meczach zdobył w tym sezonie sześć bramek. Jego Ludogorec ma obecnie dziewięć punktów przewagi nad drugim w tabeli Lewskim Sofia i jako jedyny nie przegrał meczu, a więc wydaje się, że Nawet jeżeli ten sezon trzeba byłoby w ten sposób skrócić, przyznanie mistrzostwa byłoby dosyć jednak rozwiązaniem, no w miarę powiedzmy sprawiedliwym, w miarę jak na oczywiście panujące warunki. Z Bułgarii przenosimy się nieco na północ, a więc do Szwecji. Szwedzi chcieliby swoją ligę rozpocząć czternastego dnia czerwca, a więc ponad dwa miesiące po tym, jak pierwotnie rozgrywki miały wystartować. Jak wiecie, w Szwecji system rozgrywkowy toczy się systemem rocznym, czyli w ciągu jednego roku rozgrywany jest cały sezon. Natomiast, no wiadomo, koronawirus trochę im te plany popsuł. szesnaście tysięcy przypadków zarażeń w Szwecji koronawirusem, dwa tysiące osób zmarło. Natomiast Szwedzi czternastego czerwca chcieliby wznowić rozgrywki z udziałem kibiców. trzydzieści dwa kluby z dwóch najwyższych klas rozgrywkowych w tamtym kraju zdecydowało, że tak chcą wpuszczać kibiców, że będą za tym optować. Wydaje się to być realne, jak na warunki szwedzkie, więc kto wie, czy nie będziemy mieli ligi, która będzie miała no, spore liczby na trybunach. Mówiłem o tym, że na Wyspach Owczych chcą wpuszczać kibiców, natomiast no, skala zainteresowania piłką nożną, skala też wypełnienia trybun, liczby tych kibiców na meczach pomiędzy Wyspami Owczymi a Szwecją, no bardzo, bardzo duża rozbieżność, więc no, u Szwedów te, te liczby byłyby już naprawdę zaawansowane. No nie ukrywam, że trochę sobie ostrzę zęby na ten sezon Ligi Szwedzkiej, bo jak wiecie, Zlatan Ibrahimowicz trenuje z ekipą Hammarby. Cały czas jest piłkarzem Milanu w tym momencie, natomiast jego kontrakt wygasa z końcem czerwca. Mówi się o tym, że być może udałoby się go rozwiązać wcześniej, więc już może w tych pierwszych kolejkach Zlatana moglibyśmy oglądać w Hammarby. Jak wiecie, jego pomnik w Malmö został już zdewastowany. Zlatan się z tym, specja- tym specjalnie nie przejął. On generalnie nie wygląda, żeby się czymkolwiek przejmował. Trenuje z Hammarby, a na treningach strzela choćby tak. Ze Szwecji przenosimy się do Irlandii. Słuchajcie, dwudziestego drugiego kwietnia w Irlandii doszło do telekonferencji. W niej brali udział przedstawiciele władz Irlandzkiego Związku Piłki Nożnej. dwadzieścia cztery godziny wcześniej rząd irlandzki zakazał imprez masowych powyżej pięciu tysięcy osób, ale do pięciu tysięcy osób takie imprezy mogą się odbywać. Irlandczycy postanowili więc, najbardziej optymistyczny wariant jest taki, że liga miałaby wystartować dziewiętnastego czerwca. Warianty są też różne, bowiem dziewiętnastego czerwca mogłaby wystartować bez kibiców, natomiast też bardzo realnym i nawet takim wariantem, który, za którym opowiadają się kluby, jest to, że Liga Irlandzka miałaby wystartować z kibicami. Dwie opcje na to Irlandczycy sobie wymyślili. Na stadionach ta pojemność miejsc, miejsc byłaby ograniczona albo do dwudziestu pięciu procent pojemności całego stadionu, albo nawet do pięćdziesięciu procent pojemności całego stadionu.
Więc no tutaj mówimy też już o liczbach dosyć konkretnych. No oczywiście na Ligę Irlandzką nie przychodzi zbyt wiele kibiców, więc to nie będą liczby w pokroju kilkudziesięciu tysięcy na trybunach, raczej kilkaset osób. Irlandzkie kluby kategorycznie nie zgadzają się na grę bez kibiców. Natomiast jeżeli sytuacja w Irlandii związana z koronawirusem nie pozwoli na rozegranie sezonu, na jego wystartowanie dziewiętnastego czerwca, są opcje następujące: lipiec, sierpień, a nawet wrzesień. Tylko że jeżeli sezon miałby startować we wrześniu, wtedy miałby się kończyć w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I to jest o tyle ważna informacja, że Irlandczycy przecież sezon kończą w ciągu jednego roku, a więc podobnie jak w Szwecji. Teraz miało, miało to się skończyć wszystko w grudniu, nawet jeżeli sezon wystartuje w czerwcu. Natomiast jeżeli we wrześniu, no to faktycznie to wszystko by się przedłużyło o kolejne dwa miesiące. No i Irlandia zagrałaby takim systemem e, troszeczkę e, lato-wiosna, tak bym go nazwał, albo właściwie jesień-wiosna, no bo już we wrześniu de facto będzie zaczynała się po prostu jesień. Ale ta optymistyczna wersja, którą najchętniej Irlandczycy by wcielili w życie, jest dziewiętnastego czerwca, start sezonu, koniec sezonu w grudniu. Liga w Irlandii do tej pory rozegrała w obecnym sezonie pięć kolejek. Liderem tabeli jest ekipa Shamrock Rovers, która no, tym liderem jest zasłużenie. Pięć meczów rozegranych, pięć zwycięstw, ani jednego straconego gola, więc no, dla nich byłoby idealnie, żeby sezon zakończył się po pięciu kolejkach, ale raczej do tego nie dojdzie. Natomiast pamiętacie, w jednym z ostatnich filmów wspominałem Wam o sytuacji, jaka miała miejsce w Salwadorze. Tam po jedenastu kolejkach zaledwie rozegranych, gdzie sezon miał trwać trzydzieści kilka, zdecydowano się zakończyć sezon, uznać mistrza i, i tyle. I dziękujemy bardzo. Z Europy przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, a konkretnie do M L S. Początkowo miała wystartować, właściwie wrócić w połowie maja. Kilka dni temu już padł oficjalny komunikat, że to się na pewno nie wydarzy. No w Stanach Zjednoczonych zarażeń koronawirusem jest więcej niż w jakimkolwiek innym kraju na świecie, a więc sytuacja jest dosyć poważna. Natomiast władze Major League Soccer zachowują duży spokój. Nawet jeżeli sezon miałby wystartować, właściwie wznowić się dopiero w lipcu, to uznają, że uda się go dograć jeszcze w tym roku z finiszem w grudniu, a więc tym meczem o mistrzostwo z końcem playoffów, z tak zwanym M L S Cup właśnie w grudniu. Więc doszłoby do takiej sytuacji, jaką mieliśmy w ostatnich latach. Natomiast no, ten sezon M L S miał być inny. Początkowo miał się zakończyć na początku listopada. Zaczynał się, przypominam, dwudziestego dziewiątego dnia lutego. W listopadzie się na pewno nie zakończy. Na pewno trzeba będzie go przedłużyć minimum do grudnia. Nie wchodzi w grę granie sezonu na przykład w styczniu albo w lutym, a więc w podobnej sytuacji, jaką rozważają w Irlandii. Jeżeli sezon M L S miałby się rozpocząć później niż w lipcu albo dopiero pod koniec tego miesiąca, to władze ligi zdecydowały, że po prostu rozegramy mniejszą liczbę spotkań. Musicie wiedzieć, że w M L S sezon jest skonstruowany tak, że i tak każda drużyna nie gra z każdym takiej samej liczby spotkań, więc tutaj no, jest pole do manewru. M L S w dwa tysiące dwudziestym miała świętować swoje dwudziestopięciolecie. No, jest na pewno w najlepszym momencie, jakim ta liga była od samego początku. No więc troszeczkę ta sytuacja niefortunnie wypadła, jeżeli chodzi o rocznicę, natomiast wiadomo, że są rzeczy troszeczkę ważniejsze niż tylko ćwierćwiecze M L S. No ale no, tak po ludzku, po piłkarsku może właściwie, właściwie powinienem powiedzieć, szkoda. Liga będąca w rozkwicie, liga, która ściąga takiego zawodnika jak Chicharito Hernandez. Okrzyknięto ten transfer do L A Galaxy Meksykanina jako drugi najważniejszy transfer w historii ligi. No nikt już nie przebije Davida Beckhama, bo przyjście Anglika z Realu Madryt w dwa tysiące siódmym roku do L A Galaxy to był kamień milowy w rozwoju tej ligi, wprowadzono zasadę Designated Player, no ale jeżeli dzisiaj transfer Chicharito rozważa się, nawet porównuje go do Davida Beckhama, no to znaczy, że to jest wielka rzecz. Pamiętajcie, że kibice L A Galaxy to są w bardzo dużej mierze kibice meksykańscy, którzy od wielu lat zabiegali o to, żeby właśnie Chicharito, idol de facto przecież kibiców meksykańskich, trafił właśnie do Los Angeles. No tutaj celowo też pomijam Zlatana Ibrahimowicza, bowiem dla osób może troszeczkę mniej zorientowanych w M L S, którzy nie śledzą tej ligi od dłuższego czasu, no to wydaje się, że Zlatan jest oczywistym wyborem najważniejszego transferu. Otóż nie, jest nim na pewno David Beckham. Zlatan był wielką postacią, ale raczej dla, dla świata. W, w M L S jednak no, David Beckham numer jeden, Chicharito numer dwa, no i Zlatan prawdopodobnie na trzeciej pozycji, ale i tak go uwielbiamy. Ja też mam dużą słabość do Zlatana Ibrahimowicza i trochę żałuję, że, że w M L S nie został na dłużej, ale to taka dygresja. Jedna rzecz, w M L S rozegrano dwie kolejki, zdążono rozegrać dwie kolejki. Są cztery drużyny, które wygrały oba te spotkania. Minnesota, Atlanta, Sporting Kansas, a także Colorado Rapids. No ale nie ma opcji, żeby zakończyć sezonu po dwóch kolejkach, więc kibice tych drużyn, nie cieszcie się tutaj. Jeszcze trochę meczów trzeba będzie zagrać w dwa tysiące dwudziestym roku. dwudziestego piątego kwietnia startować albo właściwie wracać do rozgrywek miała Liga Kambodży. Kambodża rozpoczęła swoje rozgrywki piętnastego lutego, wytrwała aż miesiąc i ta liga była jedną z ostatnich lig w tej części Azji, która w ogóle zawiesiła swoje rozgrywki. W Kambodży chcieli grać jak najdłużej się udało, ostatecznie dało się do piętnastego marca. Wiemy, że ten wariant z powrotem dwudziestego piątego kwietnia na pewno nie wypali. Obecnie rozgrywki są zawieszone bezterminowo. Był też wariant do tego, żeby zaczynać na początku maja. To też na pewno nie nastąpi, więc, bo pisaliście do mnie o tę Kambodżę, pytaliście, że, że faktycznie może pod koniec kwietnia ruszą. Nic takiego. Pandemia w Kambodży na razie nie wydaje się zwalniać i to nie jest raczej optymistyczna wiadomość, więc Wszyscy fani Ligi Kambodży muszą się troszeczkę jeszcze wstrzymać. Przez pewien moment w Polsce było bardzo duże zainteresowanie także ligą australijską. Była długo ligą, która jako jedna z ostatnich na świecie nie zawieszała swoich rozgrywek. Obecnie sytuacja wygląda następująco. W Australii od osiemnastego kwietnia przyrost zarażeń koronawirusem systematycznie spada, sytuacja się normuje. Kolejne stany w Australii zaczynają znosić kolejne obostrzenia, więc zmierza to w naprawdę dobrym kierunku. Wygląda na to, że Australijczycy już opanowali sytuację. Piłkarsko wygląda to tak, że pozostałe do rozegrania trzy kolejki sezonu regularnego plus play-offy. Australii na pewno chcą dograć sezon regularny, rozważa się rezygnację z play-offów, ale to wcale nie musi być mus. Pamiętajcie, że ten, ta przerwa pomiędzy sezonami w lidze australijskiej jest bardzo długa. Początkowo sezon miał kończyć się przełom kwietnia-maja, a wystartować z kolejnym Australijczycy mieli dopiero w październiku, więc tutaj jest duża luka do tego, żeby spróbować jeszcze wcisnąć te spotkania i tych trzech kolejek sezonu regularnego, a także playoffów. Do tego będą w Australii dążyć. Słuchajcie, jak wiecie, też w Bundeslidze, tej niemieckiej, rozważa się powrót. Nawet o dziewiątego maja mówiło się początkowo, teraz do nas dochodzą głosy, że ten powrót może się troszeczkę jednak opóźnić. No tutaj nie będę się specjalnie rozwodził, bo o Bundeslidze możecie przeczytać w każdym innym medium. Mało to egzotyczna liga. Uwielbiam ją, jedna z moich ulubionych lig w ogóle, natomiast no jak sami wiecie, sytuacja jest też bardzo dynamiczna. To samo traktujcie do każdej innej ligi, jaką Wam omówiłem, bowiem no, nie jest, nie jest to wszystko zależne od nas. Teraz wiemy, że, że troszeczkę jesteśmy zdani na, na łaskę tegoż cholerstwa, co nazywa się koronawirus, więc ma, miejmy nadzieję jednak, że za moment i Korea Południowa, i Wyspy Owcze to są te dwie ligi, które potwierdziły, że zaczynają grać na początku maja, że one spokojnie będą mogły wystartować, a kolejne ligi, tak jak przedstawiłem Wam w tym filmie. Na koniec filmu jedna bardzo ważna informacja. Cały czas pytacie mnie na Instagramie, Twitterze czy Facebooku. Swoją drogą zachęcam, żebyście kliknęli follow, bo tam możemy się komunikować. Najchętniej na Instagramie. Tam jest mi najłatwiej, Wam najłatwiej odpisywać. Tych wiadomości jest dużo. Staram się odpisywać na wszystkie. Jeżeli komuś nie odpisuję od razu, spokojnie postaram się to zrobić na pewno kilka dni później. Mam nadzieję, że, że będziecie wyrozumiali. Natomiast informacja jest następująca. Cały czas piszecie do mnie o ewentualne typy na te wszystkie mecze tych egzotycznych lig, więc wychodzę Wam naprzeciw, stwarzam nowy kanał, gdzie będę Wam opowiadał właśnie o typach na poszczególne spotkania tych egzotycznych lig. Będę dzielił się moimi spostrzeżeniami, analizami spotkań, tym co może wydarzyć się w ligach Tadżykistanu, Turkmenistanu, Tajwanu, Białoruskiej i kolejnych, które będą swoje sezony za moment wznawiać, a więc Korea Południowa czy też Wyspy Owcze. Od razu odsyłam do opisu filmu, tam jest oczywiście także link do tego kanału. Koniecznie kliknijcie subskrybuj, żeby i dzwoneczek, żeby nie minął Was ten pierwszy film, jaki pojawi się na kanale. To jest ważne dlatego, ponieważ będę miał dla Was konkurs. Będzie też specjalny bonus powitalny. W Waszym interesie jest to, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić tego pierwszego filmu, a myślę, że to też będzie fajna inicjatywa, żebyśmy się mogli troszeczkę jeszcze pobawić i ograć trochę buka na, na pieniądze w tych ciężkich czasach poprzez właśnie te egzotyczne ligi, a więc pamiętajcie, zasubskrybujcie także nowy kanał, na tym oczywiście filmy dalej się będą pojawiać, żeby nikt nie miał obaw. Kliknijcie dzwoneczek, jeżeli jesteście zainteresowani właśnie taką tematyką, to tam Was odsyłam. Dzwoneczek, subskrypcja, no i oczywiście też piszcie w komentarzach, jakie ligi ewentualnie chcecie obstawiać, to będzie mi też łatwiej stworzyć dla Was nowy film, bo właśnie na tym już nowym kanale. No i tradycyjnie zachęcam Was do odgadywania, jakie koszulki dzisiaj pojawiły się na filmie. Są cztery, jest moja i są trzy za mną. Dzisiaj jest zagadka raczej łatwa, natomiast zwłaszcza do tej koszulki mam do Was pytanie. To nie jest takie oczywiste i tutaj nie będę uznawał odpowiedzi, że to jest tylko i wyłącznie koszulka tego kraju lub tego klubu. Tro-, troszeczkę musicie doprecyzować. Sprawne oko, sokole oko dostrzeże tutaj pewne elementy, które pozwolą Wam zgadnąć, dlaczego to jest specjalna koszulka. Natomiast cała reszta chyba trochę łatwiejsza, ale jestem ciekawy. Piszcie zdecydowanie w komentarzach. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, za dzwoneczki, za subskrypcję. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a oglądacie film na moim kanale może po raz pierwszy, zdecydowanie kliknijcie. To też fajnie motywuje do tego, żeby nagrywać następne filmy, więc jesteśmy w kontakcie. Aha, czternasta, wtorek, najbliższy wtorek na kanale sportowym, także zachęcam Was na magazyn, do magazynu Lig Egzotycznych. Nie zdradzam, jaka liga teraz. Pamiętajcie, zawsze dwadzieścia cztery godziny przed rozpoczęciem magazynu, magazynu Lig Egzotycznych na kanale sportowym. U mnie na Instagramie podpowiedzi co do tego, jaki kraj tam się pojawi, więc bądźcie na bieżąco. Zachęcam do zabawy także z tą zagadką. Dużo tych informacji w dzisiejszym filmie, ale wierzę, że sobie poradzicie. Bardzo dziękuję. Czekamy na to, żeby ligi piłkarskie wróciły do gry.